Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze zużyciami kosmetycznymi, czyli Denko Wiosna 2024. I tradycyjnie podzieliłam kosmetyki na trzy kategorie, czyli te, które kupię drugi raz, tych, których nie kupię drugi raz i te, nad którymi się jeszcze zastanawiam. Zaczniemy sobie od tych, które kupię drugi raz. No i już też tradycyjnie po prostu jest u mnie szczoteczka do zębów, ta sama firma Hey Bamboo, cały czas ich używam. Kupiłam kolejne, są w porządku. Dalej mamy dwa mydła, jedno z Isany, drugie z Baby Dream. Oba są dobre, na pewno lepsze niż te, które miałam wcześniej z Luxie. Wydaje mi się tylko, że to z Isany bardziej rozmięka w mydelniczce. Plastry na wypryski z Isany, one są dobre, jest 36 sztuk, więc jest więcej niż tych gwiazdek. I też one są okrągłe, więc bardziej zabezpieczają moim zdaniem ten wyprysk niż gwiazdka, która ma nieregularne brzegi. Ja mam bardzo duże ropne krosty i często te gwiazdki mi po prostu nie zakrywają całego wyprysku. Mi bardziej odpowiadają te, bo mi zależy na tym, żeby ta krosta mi nie pękła w trakcie snu i żeby ta ropa z niej nie wylała się w pościel, po prostu. Okej, to jest obrzydliwe, co już mówię, więc przestanę, ale kupię je drugi raz, bo wolę te niż te, które mam teraz z tymi gwiazdkami. Dalej mam krople do oczu z Starazolin. To są dobre krople. Trochę mi ich zostało jeszcze, ale się przeterminowały. Nie wiem, ile one są ważne. Chyba pół roku mi się wydaje. Nie pamiętam. Dobre krople. A ja potrzebuję, bo mam wrażliwe oczy, więc... Płyn do płukania ust, Colgate. Był w porządku. Był w porządku. Pomadka do ust Neutrogena. Nic nie widać chyba. Ciężko, ciężko tutaj. Kupiłam już kolejne opakowanie. Najlepsza pomadka, jaką kiedykolwiek miałam, a miałam ich naprawdę sporo. I zostanę przy niej, pomimo tego, że jest dosyć droga. Wydaje mi się, że jest za 15 zł. Dla mnie 15 zł za pomadkę to jest sporo. Zużyłam bardzo dużo tych tańszych i no nie mają podjazdu do tej, więc zostaję przy tej. I teraz produkt, który kocham i nienawidzę jednocześnie, i jest to krem do rąk Eveline Cosmetics. On jest poharatany, pocięty został przeze mnie, żeby wydobyć każdą ostatnią kropelkę z niego.
To jest najlepszy krem do rąk, jaki ja kiedykolwiek miałam. Jedyny minus, dlaczego nienawidzę tego kremu, to jest jego zapach. Ja nie znoszę zapachu wanilii w kosmetykach, nie lubię jej. To pachnie bardzo intensywnie wanilią, więc jeżeli nie znajdę czegoś równie dobrego, to powrócę do niego, bo jest naprawdę dobry. I ostatni produkt, po który prawdopodobnie sięgnę ponownie, jest to pasta do zębów Colgate Max White Sparkle Diamonds. Też w porządku pasta. Ja nie mam jakichś bardzo dużych wymagań odnośnie produktów do higieny jamy ustnej. Jeżeli nie mam od nich odruchu wymiotnego, to dla mnie są w porządku. Teraz przechodzimy do rzeczy, których nie kupię drugi raz. I pierwsze to jest mydło z Isany. Jakieś, nie wiem, czy to miała być morska bryza. Wydaje mi się, że tak, ale to mydło pachnie jak moje wyobrażenie, jak pachniał wujek w PRL-u. To jest zapach takich perfum, takiego mydła, takiej może pianki do golenia, i tak zmieszanej ze wszystkim, że mam wrażenie, ojej, upadło mi, że tak właśnie wypachniał wujek w PRL-u, w sensie kiedy chciał pachnieć ładnie, ale mi ten zapach kompletnie nie odpowiada i też on zostaje na rękach, więc jeżeli myłam ręce przed posiłkiem i jadłam, to przez cały, cały posiłek czułam ten zapach po prostu, który mnie drażnił, także nie polecam, nie kupię drugi raz. Dalej jest produkt, który polecam, ale też nie polecam. Jest to Parol, olejek z wiesiołka. Polecam go dlatego, że to jest naprawdę świetny produkt na skórę, ale akurat ta firma jest bardzo droga. Za to opakowanie 60 kapsułek zapłaciłam chyba 30 zł, a starczyło mi chyba na 15 dni z tego co wiem. To opakowanie jest mało wydajne, jest drogie i ja zamówiłam sobie sam olej z wiesiołka, bo tutaj są też jakieś dodatki w tym akurat. A ja kupiłam sobie czysty olej z wiesiołka i wyszło mi dużo taniej za chyba 3 opakowania, które starczą mi na 3 miesiące. Zapłaciłam 50 zł, więc no, różnica jest bardzo duża. Niemniej jednak polecam, ale no, ja nie kupię tej firmy drugi raz.
Wolę zaoszczędzić. I ostatnią rzeczą jest kaszmirowa baza pod makijaż. No, jak widzicie, tutaj sporo zostało, ale ona na mnie się roluje i ona się też przeterminowała. Może się roluje dlatego, że jest przeterminowana 4 lata. Może tak być. Ale skoro nie używałam jej, że aż się przeterminowała, to nie potrzebuję jej prawdopodobnie, więc nie kupię jej drugi raz. Też wydaje mi się, że była dosyć droga. Także szkoda mi wyrzucać, no ale do niczego jej już nie zużyję. I w ostatniej kategorii, gdzie nie wiem, czy kupię to drugi raz, mamy tylko dwa produkty i są to podpaski Femina, jedne zielone, drugie niebieskie. Te zielone bardziej intensywnie pachną, te niebieskie chyba mniej, bo te zielone są rumiankowe, tak mi się tak, są z ekstraktem z rumianku. Nie wiem, czy kupię je drugi raz, są to chyba jedne z najtańszych opcji podpasek, jakie są na rynku. Bardziej odpowiadają mi nawet te niebieskie. Na razie się jeszcze nad nimi zastanawiam. Mam jeszcze dwa opakowania chyba z każdego koloru, bo była promocja, więc je wzięłam. Przetestuję jeszcze parę razy i wtedy dam Wam znać. To tyle z dzisiejszego denka. Nie było tych produktów jakoś bardzo dużo, ale jednak lubię się podzielić moją opinią. Dajcie znać, czy mieliście któryś z tych produktów, czy Wam się sprawdził, czy nie, czy macie takie same opinie jak ja, czy może zupełnie inne. Jedzie straż. Dajcie znać, czy lubicie takie treści, czy je oglądacie. I jeżeli podoba Wam się mój kanał, możecie wesprzeć mnie, kupując mi kawkę. Link jest w opisie oraz zasubskrybować. To tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.